Cześć, ja jestem Kubixxx i witajcie w kolejnym odcinku z serii Ratchet Clank cztery za jednego w lokalizacji Wyspa Octonok.
Hej, mam go!
Od razu na wstępie powiem, że mam y, katar, więc mój głos może być lekko zniekształcony. Ale dobrze, po wejściu do sklepu niestety nie odblokowała nam się żadna broń. Myślę, że wiecie, czym to jest spowodowane, a dla tych, którzy są nowi, nie wiedzą.
Tak! Do dzieła!
Y, Jest to spowodowane tym, że, mm, że odblokowaliśmy już wszystkie bronie, a ostatnią rzeczą, którą do odblokowania jest Rhino sześć, której nie możemy kupić, tylko zbieramy z części, które, z tych części Rhino, które możemy zdobyć w laboratorium doktora Kroida. Na chwilę obecną mamy tych um, części Rhino sześć, ale nie wiem, nie jestem pewny, nie byłem sobie... Yy, dobra, <laughs> nieważne. Yy, oczywiście nie było przez pewien czas odcinków, myślę, że wiecie, czym to jest spowodowane. Yy, I nie będę robił audiologa czy czegoś tam innego, żeby poinformować was o tym, że jestem zajęty. Ale dobrze, przejdźmy do tego, co się dzieje na ekranie. Właśnie spotkaliśmy króla sepiadów, czyli tego najlepszego, największego ze wszystkich sepiadów. Oczywiście wcześniej mieliśmy do czynienia z tam do najłatwiejszych bossów, jakie mieliśmy, jakie spotkaliśmy na swojej drodze. Ale przejdźmy do tego, co się dzieje. Jeśli ktoś się nie ogarnia albo po prostu się nie skupił, śpieszę z wyjaśnieniami. W tym momencie ostatni obywatel Wyspy Octonok uratował nas od rąk króla sepiadów, jeśli można tak, tak uznać. Ale ja już tutaj nie mam nic więcej do powiedzenia, więc życzę wam miłego oglądania i tyle.
Jesteśmy bezpieczni! Za chwilę zabiorę was z powrotem do latarni! Wow! Mało brakowało!
Sepiad siedzi nam na ogonie.
Zawiozę was pod prąd do wieży. Kiedyś odstraszały sepiady, zanim jeszcze wszyscy opuścili miasto. Oj, wystąpił mały problem z kolektorem do lotu. Ten stary silnik trzeba czasem kopnąć. I proszę, widzieliście? Czasem potrzebna jest tylko odrobina perswazji. Będziecie musieli uruchomić wieżę ręcznie! Do dzieła! Ładnie! Nic nie mówi nie jedz mnie równie wyraźnie, co porażenie pięcioma tysiącami dekad od prądu. Uwaga! Przed nami jest gigażółw! Muszę mu przyznać, jest uparty! Pewnie od dawna już nic nie jadł.
Przepraszam, to moja wina! Nie zmieniłem biegu. Dobra, teraz naprawdę go wkurzymy! Gotowi na następne porażenie? A masz! To za zeżarcie mojego sąsiada! Yeah! O, o! Chyba wyniuchał wasz zapach!
Przydałaby mi się pomoc.
Znalazłem problem! Wszystko w porządku? Jeszcze kilka tysięcy dekaton energii i pozbędziemy się wszystkich sepiadów. Gotowi na następną prądowieżę? Nie wierzę! Zabiliśmy króla sepiadów! Kumple z pracy nigdy w to nie uwierzą! Zapiąć pasy! Zaraz odwiozę was do latarni! Zepsuty pomost zapewni wam siłę nośną, która zaniesie was do latarni! Gotowi na małą kaskaderkę? Co jest? Strach was obleciał? Spróbujemy jeszcze raz! Tylko dobrze wycelujcie i pozwólcie fizyce zająć się resztą! Co jest? Strach was obleciał? Spróbujemy jeszcze raz! Tylko dobrze wycelujcie i pozwólcie fizyce zająć się resztą! Zmykam na Torten Fi powiedzieć wszystkim, że mogą wracać do domów. Na razie! Jeszcze raz dziękuję za pomoc.
Stacja kolejowa znajduje się po drugiej stronie latarni.
Hej, mam go! Tak!
Do diaska! To przecież król Sepiat! On żyje!
Aaaa!
Nie ma czasu do stracenia! Wejdźmy na szczyt latarni tak szybko, jak się da! Nie mogę patrzeć! Zef, wyłącz monitory! O, kiepska sprawa! Spójrz mu w oczy, kadecie! Pokaż, kto tu rządzi!
Właśnie znajdujemy się w miejscu finałowego starcia między nami a królem Sepiadów. E, oczywiście jest to boss lokalizacji, więc muszę wam powiedzieć, e, w jaki sposób można go pokonać. Odpowiedź jest bardzo prosta, jak wręcz na każdego bossa. E, w tym momencie będą nam się pojawiać właśnie teraz e, pojedyncze slorgi, em, których nie możemy pokonać w żaden sposób, tylko musimy je wykorzystać, aby e, pokonać kr-, króla Sepiadów, ponieważ jedynym sposobem na jego pokonanie jest, ym, hmm, jakby to powiedzieć, omamienie go światłem. Co znaczy, że musimy wepchnąć te slorgi, co jest bardzo trudne, wbrew pozorom, do tego kółeczka na środku. Y, Zaufajcie mi, jest to bardzo trudne zadanie i trochę się przy tym, y, natrudziłem, namęczyłem. Jeśli wy to w to graliście i nie sprawiło wam to problemów, to naprawdę jesteście nieźli. I w tym momencie, y, tak jak wcześniej, używałem, używam e-zniwieracza Darkstar. O ile tak to się nazywa, bo ciągle tego nie sprawdziłem. Ym, wiem, są lepsze sposoby na pokonanie go i na pewno zastosowałbym je, bo próbowałem je. Yy, na pewno zastosowałbym je w tym film, w tym let's playu, tylko że nagrałem już to, gdy, ym, gdy przeczytałem komentarze o właśnie, yy, o właśnie sposobach pokonania slorgów. Yy, no ale tutaj nie chodzi o pokonanie slorgów, tylko oczywiście o wepchnięcie je do tego, do tego, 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 do tej dziurki czy czegoś. Więc zostawiam was już bez mojego komentarza głosowego, a przynajmniej do czasu, gdy, ym, nie uda mi się wcisnąć tego slorga do tej dziury.
Korba odsłonięta! Aktywujcie nadajnik!
No i udało nam się. Król sepiadów jest ogłuszony, więc naszym zadaniem jest rozszczepienie mu paszczy, jakkolwiek to brzmi, oraz wepchnięcie w nie slorgów. Jest to o tyle trudne, że teraz, gdy wypchniemy slorgi za, za, za koło latarni morskiej, wtedy już one wypadają, ponieważ tej, tego gumowego, tej gumowej um, obramówki już nie ma. Zniknęła. Właściwie to się schowała za to... No dobra. Ostatni slorg, który musimy wcisnąć mu do gardła. Dobra, nieważne. No i takie czynności musimy powtarzać chyba trzy razy. Nie jestem pewien, naprawdę. Twórcy gry lubili liczbę trzy. To widać. No i tak naprawdę to wszystko. Musimy te czynności powtarzać trzy razy. Aż w końcu król sepiadów nie padnie. W tym momencie wtedy się do Was odezwę.
Musicie sprawić, żeby wypuścił Wersakorbę. Dobra robota! Aktywujcie boje! Uuu, jest zahipnotyzowany! Rozewrzyjcie mu paszczę i wrzućcie tam slorga!
Tu dostanie od tego rozstroju żołądka.
Leży! Dobrze, żółtodzioby, zaatakujcie go wszystkim, co macie!
Dobra robota, kadeci! Bez króla Sepiady opuszczą Octonok.
Jeżeli kiedyś w przyszłości kelner lub kelnerka poda wam niebieskiego gluta, który po dotknięciu może pokopać prądem, powiedzcie, że na wyspie Octonok mieli lepsze. No dobra, udało mi się pokonać bossa, co za tym idzie, ukończyliśmy kolejną lokalizację. Nie wiem jak wam, ale mi wszystko gra, oprócz tego, że tamten gościu, który miał polecieć na Tortem Fi, aby oznajmić wszystkim, że mogą już wracać, ponieważ na wyspie Octonok król Sepiad nie żyje i wszystkie Sepiady się wyniosły stamtąd, został pożarty przez króla Sepiadów. No cóż, trudno, każdego szkoda.
To, to było straszne!
A jednak, kto by się tego spodziewał w grze od siedmiu lat, żeby, po, żeby stwór mityczny pożarł jednego bezbronnego wręcz mieszkańca jakiejś wyspy.
Wiesz, gdzie przed chwilą byłem? Straszne!
No dobra, jeszcze jedną rzecz mam dla was ważną do zakomunikowania. Ym, dla tych, którym nie podoba się polski dubbing w grze,
Clank, pomóż mi trochę, co?
Dobry z nas zespół.
w tej grze, oznajmiam, iż można to zmienić, jednocześnie zachęcam do kupienia jej.
Hej, mam go!
Tak, ostatnio się bawiłem opcjami, między innymi wtedy, kiedy kręciłem mm, w sześć części Ryną, gdzie można je znaleźć.
On się kwalifikuje na długotrwałą terapię.
Myślę, że oglądaliście, jeśli nie, to zapraszam do oglądania. I tak, tam na, na końcu zdaje się chyba był angielski dubbing, z tego co pamiętam, ale dobra, już udało nam się ukończyć w stu procentach kolejną lokalizację. Oczywiście bot mi zginął, ale dobra, trudno. Zapraszam was do oglądania filmu i jednocześnie skończenia lokalizacji.
Chyba zaczyna mi się tu podobać. Wiem, że to niebezpieczna planeta pełna zabójczych robotów i drapieżników, ale jeśli na chwilę o tym zapomnimy, otrzymamy idealne miejsce na domek letniskowy.
Czy teraz mogę go zabić?
Nie.
Mogę upozorować wypadek!
Jak?
Ratchet.
No dobra, nie.
I jak ja uwielbiam te scenki. No dobra, dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Narka.